Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Zniszcz Dziennika. Zapraszam do oglądania i... To jest dziennik mojej koleżanki Laury oczywiście. No i będę robić, no i będziemy robić i będziemy podglądać.
Ja mam Wiktorii dziennik.
Ja Wam pokażę, a ona będzie pokazywać, co w moim robi. A potem się dowiemy w odcinku z dziennika albo sobie pokażemy. Nie wiem.
Dobrze.
Dobrze, to zacznijmy. Okej, to ja zaczynam robić. Jestem pod mostem. Mieszkam tu. <laughs> Tak, od kilku lat już. Ja już skończyłam, ale ona jeszcze nie, więc pokażę wam teraz tą stronę. Siedzę na drzewie, tak. I tak wygląda ta strona. Kiepsko, ale ona nie może podglądać, jak wiecie. Ja podeptałam i w ogóle ale ona coś sama się o tym dowie. Ona tam siedzi koło drzewa, a ja jestem koło rzeki i będę czekać, dopóki ona nie skończy. Mamy dziennik i...
Strona podnieść sobie tylko.
Ale piękna. No dobrze, to zapamiętam sobie, a teraz...
Teraz ja zobaczę swoją.
Dobrze, dobrze. Piękna strona.
Moja strona wygląda tak. I cały dziennik mi zamoczyła.
Prawie cała. Tylko strona.
O Boże.
Może dwie.
No, dziękuję ci bardzo. To sobie wyjmę.
Nie ma.
No. I dziękujemy.
To było...
I ja już kończę ten odcinek, buziaki, kocham was.
Stań tu, wytrzyj nogi i podskakuj, więc staję tu, wycieram nogi i poskakuję. Okej. Okay, teraz robię, niech ta strona popłynie. Więc dobrze, chodź. Okej, ja mam stronę, ona ma stronę i...
Okej. <laughs> Ja również też z nią robię to pytanie, nie na moim kanale, ale link będzie do mojego kanału w opisie i dam link do Wiktorii kanału, więc zobaczycie.
No.
Więc zacznijmy, ja zrobię tego z...
Boże.
Okej, nie tak. Wiktoria, poskładaj to na jeszcze mniejsze, dasz to do mojej. Okej, ona składa tą stronę.
Tak?
No może, no tak, o dobra, więc teraz ty przejmuj kamerę. Okej, więc teraz ja będę to tak zawijała. O. Myślę, że jakoś to... Tak, więc zawijam
Okej. Zawija mokry papierek.
mokrą stronę.
No.
Okej, tutaj widać, że chyba z dziennika. Tutaj też zwiniemy to na takie małe i będzie dwa w jednym.
Dawaj szybko.
Okej, więc...
Lusk.
Wrzucam!
Pa, pa.
Minęło?
Widać? Jezu, jak to dziwnie. Ej, Boże, ja się boję, bo nad nami auta jeżdżą. Dobra, idziemy zobaczyć z drugiej strony, na górze. Okej, teraz turlaj dziennik ze wzgórza i... Aha.
<laughs>
Kurczę, no.
Ja ci go kopię.
Dobra, już się sturlał. Nie, bo ty mi kopiesz go do wody. Dobra.
Ej, i teraz podarujemy sobie strony.
Okej, ale ja nie wiem, gdzie one są. Gdzie ona jest. Zaraz wracam. Okej, podaruj swoją stronę.
Ja wkleję swoją. I teraz wymieniamy się takimi samymi stronami.
Okej, mamy strony. Proszę. Dziękuję. Och, jaka piękna.
I ja teraz sobie to wkleję. Okej, słyszę.
O, ładnie pachnie. <laughs> Dobra, jeszcze wsadzę. My się zaraz rozwalimy tu.
Okej, teraz... Dobra, myślę, że przed wylotem sobie...
O. Widzę drogę. Tu są dwie strony, jedna się już zaczepiła.
O, moja tam jest.
Tu jest Laury. Moja utonęła pewno. Dobra, a to pa karteczki.
Czekajcie, ja może ją wyciągnę.
Tak, wpadnie szybciej do wody.
Czekajcie. Jak padnę, to ma być 500 subów.
A my <laughs> i 500 subów.
Tak.
Jak wyłowi, to ma być 500 subów. Naprawdę. Nie, nie.
Ja bym tutaj weszła bez butów.
Nie, dobra, zostaw. Chodź. Już kartki popłynęły sobie w siną dal. Jest autko. Mam stronę. I szło do góry. Wow. Zaraz wrócę. Okej, tak wygląda strona. No, miałam zrobić zrób nagły. Coś tam. Nieprzewidywalny ruch dziennikiem, więc zrobiłam i nic się nie zmieniło z dziennikiem, ale ostatnich. To już będzie koniec odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał i zapraszam do kolejnych dziennik, który wygląda o tak. Nie wiem, czy coś widzieliście. Tak. Tak zasłoniłam kartkę, trudno. No i co niedługo będzie koniec tego sezonu. Mam nadzieję, że się podobał filmik. Łapkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, a ja może przeczytam. Pa!